Nowoczesna edukacja.
Welcome.
Witamy.
Our first question.
Pierwsze pytanie.
One plus one.
Ile jest jeden dodać jeden?
Two.
Dwa.
Incorrect.
Zła odpowiedź.
Yes.
Tak, multikulturowość.
Multiculturalism.
Well done, Simon.
Bardzo dobrze, Simon.
Next question. What is three times three?
Kolejne pytanie. Ile jest trzy razy trzy?
Nine.
Wrong.
Dziewięć. Źle.
Yes, Penelope.
Tak, Penelope.
Gender equality.
Równość płci.
Very good, Penelope.
Is this a joke?
Bardzo dobrze.
You think gender equality is a joke?
Czy to żart? Uważasz równość płci za żart? Nie, ale czy to nie lekcja matematyki?
No, but isn't this a math class?
Don't be so racist.
Nie bądź takim rasistą.
I just asked a question.
Zadałem tylko pytanie.
We don't ask questions.
Nie zadajemy pytań.
Questions are offensive.
Pytania są obraźliwe.
Yeah!
Ufam, że dokończyliście swoje projekty badawcze.
Now, you all completed your research assignment.
Osoba z najlepszą oceną poleci do Nowego Jorku zaprezentować pracę na Światowym Szczycie Matematyków.
You'll be flying to New York to present their paper at the World Mathematics Summit. Penelope, six
Bardzo dobrze, Penelope. sześć na dziesięć punktów. Ty, Simon, również sześć na dziesięć.
six out of
Uważaj, gapisz się na nią od dziesięciu sekund.
You've been staring at her for ten seconds.
Patrzenie na kobietę dłużej niż piętnaście sekund to forma molestowania.
For more than fifteen seconds straight. And when I use the term straight persons, I mean non-traditional sexual preference.
Mówiąc to nie sugeruję, że masz tradycyjne preferencje seksualne, a mówiąc tradycyjne, nie chciałem obrazić nikogo, kto sprzeciwia się...
And when I use the term non-traditional, I don't mean to offend any persons who oppose historically normalized
Okay, okay, I get it.
Okej, zrozumiałem. Niestety, słoneczko, twój projekt badawczy oceniam na jeden na dziesięć.
Your research assignment is only worth a one out of
Użyłem transformacji Fouriera i metod matematycznych w elektronice do analizy zapisu E K G u pacjentów obciążonych ryzykiem i oceny ryzyka zawału.
Mathematical methods in electronics to analyze the electrodiagrams of at-risk patients and calculate their risk of experiencing a heart attack.
seven.
siedem na dziesięć.
You barely even read it.
Nawet pani nie przeczytała.
You used red pen.
Użyłeś czerwonego długopisu. Słucham?
Red is considered offensive in many religions.
Czerwony w wielu religiach uważa się za obraźliwy.
Why would you bring down to a singular colour?
Dlaczego zawęziłeś perspektywę do jednego koloru?
Well, humanity is a rainbow of beauty and spirituality.
Ludzkość jest tęczą piękna i duchowości.
Yeah. Seven out of ten, but that still means I get to go to the summit, right?
Dobrze, siedem na dziesięć, ale to i tak oznacza, że jadę na szczyt, prawda?
The marking process isn't over yet.
Proces oceniania nie jest zakończony. Żyjemy w społeczeństwie opartym na równości.
Based on equality, the total amount of marks are to be divided equally among our students.
Zatem łączną liczbę punktów należy rozdzielić równo między uczniów.
Equal.
Wszyscy jesteśmy równi.
We're all...
Wszyscy mamy średnią.
Yay!
Ale kto w takim razie jedzie na szczyt?
But then who gets to go to the summit?
Nie dodaliśmy jeszcze punktów uprzywilejowania.
I our privilege points yet.
Penelope.
You are female, so that's plus one privilege point.
Jesteś kobietą, więc plus jeden punkt.
However, you are white, so that's minus one.
Jesteś jednak biała, więc minus jeden.
I'm also bisexual.
Jestem biseksualna. Plus jeden.
Plus one. That leaves you with a total score of six out of ten.
A więc ostateczny wynik to sześć na dziesięć.
Simon, unfortunately, you're straight, white and male.
Simon, niestety jesteś białym heteroseksualnym mężczyzną i nie jest transpłciowy.
And cisgendered.
Yes, so that's minus four privilege points, which leaves you with a total score of one.
Tak, więc minus cztery punkty. Końcowy wynik to jeden.
It's only fair.
To uczciwe.
Now you.
Teraz ty.
You're male and I don't like you, so that's minus two privilege points, but you are brown and sexually ambiguous, so that's score of five.
Jesteś mężczyzną i nie lubię cię. To już minus dwa punkty. Ale jesteś mulatem i jesteś seksualnie nieokreślony. Wynik końcowy to pięć. A teraz nasze słoneczko.
Sunshine.
Um, I'm gay, I'm trans, I'm Asian.
Jestem transseksualnym gejem rasy żółtej.
<laughs> I'm overweight, I'm lower class, I'm unintelligent, unattractive.
Mam nadwagę, pochodzę z niskiej klasy. Jestem mało inteligentny, nieatrakcyjny, nie potrafię biegać ani samodzielnie wiązać butów.
I can't really run properly or tie my shoelace.
Wonderful sunshine.
Wspaniale, słoneczko. trzynaście punktów uprzywilejowania.
Privilege points. That leaves you with a total of eighteen out of ten.
Twój końcowy wynik to osiemnaście na dziesięć.
And you're going to New York.
Brawo, jedziesz do Nowego Jorku.
Written equality and drawn love hearts on a piece of paper.
On tylko napisał równość i narysował serduszka na kartce.
He is and it's beautiful.
Wyraził siebie i to jest piękne.
He didn't spell equality correctly.
Nawet nie napisał tego poprawnie.
We don't discriminate.
Nie dyskryminujemy.
This has nothing to do with mathematics.
To nie ma nic wspólnego z matematyką.
Do you think you're great with your maths and your science and your facts?
Myślisz, że jesteś taki dobry ze swoją matmą, nauką i faktami? A co z uczuciami?
Huh?
Yeah.
Uczucia są ważniejsze niż fakty. To nie ma sensu.
Yeah! You're all crazy.
Wszyscy powariowaliście. Przestań gwałcić mnie swoją odmienną opinią.
Me with your different opinions.
Mam prawo wyrażać swoje zdanie.
I have the right to speak my mind.
No, we have the right not to be offended.
Nie, to my mamy prawo do szacunku.
And that's stop verbally assaulting us, we'll be forced to attack you in self-defense.
Jeśli nie przestaniesz atakować nas werbalnie, będziemy zmuszeni zaatakować ciebie w obronie własnej. A ty nie możesz się bronić.
It's illegal for you to fight back.
To nielegalne. Gotuj się na szlachetną śmierć w walce o sprawiedliwość społeczną.
Noble social justice warrior.